Przybyłych na święto morza prezydenta i marszałka witała entuzjastycznie młodzież szkolna całego kraju, która zjechała tu, by wziąć udział w składaniu ślubu na wierność polskiemu Bałtykowi. W ramach tegoż święta odbył się wzruszający akt nadania odznaczeń wojskowych pozostałym przy życiu bohaterom obrony Westerplatte. Po akcie dekoracji prezydent i marszałek zwiedzili obóz harcerski pod Gdańskiem. Na specjalne zaproszenie prezydenta Bieruta przybył do Warszawy ambasador Wielkiej Brytanii w Związku Radzieckim Sir Archibald Kerr. Na lotnisku witał gościa minister spraw zagranicznych Rządu Jedności Narodowej profesor Rzymowski. Po odbyciu rozmów z kierownikami rządu polskiego ambasador Kerr udał się do Poczdamu celem wzięcia udziału w konferencji trzech. Udział Polski w stabilizacji życia gospodarczego wyzwolonej Europy wzrasta z każdym dniem. Po podpisaniu traktatów handlowych ze Związkiem Radzieckim i Rumunią przyszła kolej na umowę o wymianie towarowej ze Szwecją. Ze strony szwedzkiej umowę podpisał charge d'affaires Brynolf Eng, ze strony polskiej minister Hilary Minc. Nowa umowa przewiduje dostawy polskiego węgla w zamian za szwedzkie maszyny rolnicze, łożyska kulkowe i wysokogatunkowe rudy. Uznanie rządu jedności narodowej przez wszystkie niemal państwa europejskie i pozaeuropejskie spowodowały dalszy wzrost zainteresowania sprawami polskimi za granicą. W Polsce bawi obecnie grupa dziennikarzy zagranicznych licząca 20 osób. W skład wycieczki wchodzą współpracownicy pism angielskich, francuskich i sowieckich. W pierwszych relacjach przesłanych za granicą drogą radiową dziennikarze opisują ogrom zniszczeń, jakim uległa Warszawa, i wypowiadają się za udzieleniem Polsce jak najdalej idącej pomocy międzynarodowej na cele odbudowy kraju. W warunkach postępującej naprzód odbudowy Warszawy sprawa ulepszenia komunikacji między prawym a lewym brzegiem Wisły nabiera znaczenia zasadniczego. Jak wiadomo, na razie czynna jest tylko jedna drewniana przeprawa zbudowana przez saperów radzieckich w okresie ofensywy zimowej. Obecnie prowadzi się intensywne prace nad odbudową mostu. Do akcji tej zmobilizowano nurków, którzy zakladają pod wodą palniki materiałów wybuchowych, wysadzając w powietrze resztki zniszczonych filarów.
Najbardziej zaawansowane są prace przy odbudowie mostu kolejowego. Plan przewiduje, że do dnia 1 lutego 1946 roku ukończona będzie linia kolejowa o kompletnej konstrukcji żelaznej. Po elektrowni i wodociągach w ruch poszła gazownia warszawska. Z dniem 3 lipca zaopatrzono w gaz najmniej zniszczoną dzielnicę lewobrzeżną Mokotów. Gazownia warszawska wytwarza poza gazem koks, smolę, benzol i amoniak. Poczynając od sierpnia do sieci gazowej włączać się będzie dalsze dzielnice miasta. Kolo, Bielany, wreszcie Żoliborz. Przy miejskich ośrodkach zdrowia w Warszawie zorganizowano specjalne poradnie, których celem jest czuwanie nad zdrowiem dziecka ze szczególnym uwzględnieniem wieku niemowlęcego. Wszystkie dzieci danego okręgu wciąga się do rejestru poradni, dzięki czemu umożliwiona zostaje stała opieka nad ich zdrowiem. Obecnie przystąpiły poradnie warszawskie do akcji szczepienia dzieci przeciwko ospie i durowi brzusznemu. Wobec trudności, na jakie napotyka oczyszczanie ulic, władze miejskie położyły szczególny nacisk na akcję uprzątnięcia parków, które stanowią dziś jedyny rezerwuar zieleni i powietrza dla dzieci stolicy. W miejscu, gdzie przed ćwierć wiekiem rozegrała się jedna z najbardziej zaciętych bitew ludu śląskiego z bandami niemieckimi, u stóp Góry Świętej Anny odbył się zjazd 30 tysięcy weteranów trzech powstań śląskich i przesiedleńców z centralnych rejonów kraju.
Władze Rzeczpospolitej rozpoczęły ostateczne oczyszczanie ziem zachodnich z elementu niemieckiego. Mieszkańcy polskiego Śląska demonstrują swą solidarność z polityką rządu i niezłomną wolę powrotnego spolonizowania terenów, które przed setkami lat padły lupem niemieckiej zachłanności. Inicjatorem ogromnej manifestacji u stóp Góry Świętej Anny był wojewoda śląski generał Aleksander Zawadzki. Terenem szczególnie ożywionej akcji osadniczej stają się bogate wsie i miasta województwa śląskiego. Ogólny widok Opola, wielkiego ośrodka przemysłu cementowego. Baszta zamkowa pamięta czasy polskiego panowania na ziemiach opolskich. Jest to jeden z najbardziej interesujących zabytków architektonicznych świadczących o polskości ziem śląskich. Legnica, stolica Śląska Dolnego, miasto o rozwiniętym przemyśle maszynowym, włókienniczym i drzewnym. I tu jak wszędzie na Śląsku zabytki architektoniczne wskazują niezbicie na polski charakter miasta. Tradycję piastowską i znak orła białego wykorzystali Niemcy jako markę fabryczną piwa legnickiego. Coraz sprawniej pracują placówki Urzędu Repatriacyjnego na Śląsku. Z punktów zbornych przewozi się osadników do wybranych przez nich miejsc osiedlenia. Tam lokalne placówki PUR-u, względnie urzędy administracji publicznej, przekazują nowym gospodarzom klucze zabezpieczonych mieszkań i warsztatów rzemieślniczych. Opuszczone do niedawna gospodarstwa zaczynają tętnić nowym życiem. Przesiedleńcy bez trudu oswajają się z nowymi typami maszyn rolniczych i przy pomocy władz miejscowych przygotowują je na okres żniw. Specjalny nacisk kładą władze na osadnictwo wojskowe. Żołnierzom Armii Polskiej, inwalidom i rodzinom wojskowym przydziela się wyjątkowo korzystne i dobrze zagospodarowane parcele w pasie pogranicznym.
Nad Odrą i Nissą polska straż graniczna czuwa nad tym, by Niemcy nie wrócili na ziemię, z których wysiedlono ich raz na zawsze.